Nadszedł ten dzień, kochani. Dziś imprezkę robi Mijunita. Hejka, siedmiolatko. Ma siedem lat. Od nas prezent teraz możesz otworzyć.
Okej.
Otwieramy? A ty, Lili?
No ja chyba już.
Jutro chcesz ty otworzyć? No dobra. Dobra. Lili, idziesz tutaj? Patrzaj, co dostała. Ciekawa jesteś? Ta-da-dam.
Co to za...
Patrz, Malina też się cieszy. Myślę, że to dla niej. Ta-da-dam. A, oj. I?
Yeah!
Woohoo!
Wow!
No.
Mam Prince Polo.
Dobra.
Dobra.
A w pudełku jest... Woohoo!
Następne pudełko.
Następne pudełko!
A.
Halo, Molly! A w pudełku
Następne pudełko.
jest następne pudełko!
I pomadka.
Następne pudełko!
Molly, odejdź.
Mali, uciekaj!
Co dostałaś? Nie wiem.
Mali, Mali wszystko zasłania. Teraz musisz otworzyć to tak. Mija, siadaj tu z tej strony. Zobacz, co tu masz.
Co to? Co to jest? Co dalej? Mama, co to?
No, patrz, czekoladki, no.
Czekoladki? Zegarek! Dzięki! I tatusiowi też.
<laughs> Otwieramy.
Poczekaj, jeszcze coś?
Nic. Chcesz zobaczyć?
Tak, a to co to ładowarka?
Powerbank.
Co to powerbank?
Do zegarka. Ładowarka taka.
A?
No? Pokazać?
Tak. To jest latarka.
Ładowarka! I latarka też! Wow!
O, jaki ładny kabel, a to mi nie potrzeba.
Wow! No i możesz sobie ładować swój zegarek, jak będziesz gdzieś i...
A jeśli...
Jejku! Mam mało baterii! I możesz sobie pyk, podładować.
A, a jest naładowany?
A nie wiem, to trzeba zobaczyć. Zegarek Mijeczki to Garett Kids Space cztery G. Czyli tutaj, Mija, można włożyć kartę.
Dzwoni.
Możemy do ciebie dzwonić.
A mogę sobie zgrywać gry?
Chyba są tutaj jakieś gry, ale nie jestem do końca pewna, ale tak, kamerka jest, możesz robić zdjęcia.
Co jeszcze mogę?
No wiesz co, zaraz to może włączymy i zobaczymy. Mija chciała telefon, mówię, gdzie Mija, ty taka mała i telefon. Najpierw fajnie, jakbyś miała zegarek. Mijeczka chodzi na zajęcia różne, jak wiecie, więc...
A na przykład na angielski mogę mieć.
I możesz dać mi znać, że już skończyłaś. Tak samo tańce.
To jest taki telefon.
Pokaż. Tak, taki telefon. Tylko że nie siedzi nosem cały czas w telefonie, tylko ma zegarek.
Tylko, że się zakłada.
Zobacz, jakie ułatwienie jest, jak jeździsz rowerem.
A mogę to? Mama, mogę to?
Możesz, oczywiście.
Chyba, że jest, chyba, że jest miejsce na telefon w ogóle.
<laughs> Ale niewygodnie nigdy.
E?
Pokaż na rączkę.
Ej, fajnie. O, mama, rzuciłaś gumkę.
Wow, jaki on ładny. No, standard. Molinda zawsze pożera gumki.
Tak.
Spróbuj włączyć. To może ja, Mijeczka, wezmę kartę dla ciebie, co?
Ale chcę... Tak. Tu Mija ma kartę?
Ma! I będziesz miała swój numer.
No to dawaj, wpisujemy.
Będę miała dla innych też numer.
Tak.
To dajcie mi telefon, to sobie wpiszę.
Jaki telefon? Tutaj książka telefoniczna jest. Tutaj sobie wpisujesz.
To ja już wpisuję.
Lili też otworzyła jednak dziś swój prezent. I co tam dostałaś?
Buty na kółkach. A to tylko na kółkach? No.
Mija, na kółkach?
Nie są na kółkach, to są.
Mija, ty jeszcze jesteś za mała na takie buty.
No co tak są?
W tym modelu Garett Kids Space jest rozmowa wideo, jest G P S, jest ogrodzenie.
Rozmowa wideo?
Tak, no twój zegarkiem będziesz mogła rozmawiać wideo, czyli widzisz mnie, a ja ciebie.
Co to? A co to? Tak jak na Messengerze.
Tak.
Że kamerka.
Kamerka jest. G P S, to znaczy, że ja w telefonie mogę zobaczyć, gdzie ty jesteś. Jest ten guziczek, bardzo ważny. I tutaj, Mijeczka, jak będziesz wciskać, to będzie S O S, czyli, że coś ode mnie potrzebujesz bardzo ważnego.
Okej, że na przykład ktoś mnie, że ktoś mnie porywa albo coś.
O, czyli daj mi czekoladkę.
No lepiej, żeby cię nikt nie porywał. Ale Lili, coś ważnego.
No wiem, ale...
O, czyli ktoś, odkręcamy, czyli
Odkręcamy.
Ale wiesz, to no...
ktoś mi, ktoś mi daje czekoladkę.
Mama, wiesz, coś takiego w tym stylu.
Tak, coś bardzo ważnego.
Że się zgubiłam.
Na przykład czytamy z Pawłem instrukcję. No i widzimy, że kartę SIM trzeba włożyć do zegarka. Ale słuchajcie, tutaj nigdzie nie ma wejścia. Paweł już się bierze za śrubokręt. Tu nie da rady włożyć karty. Czytam tą instrukcję i czytam. No trzeba dwoma palcami nacisnąć i wyskoczy. Próbuję, próbuję, nic mi nie wychodzi. Mówię, nie, no, no trzeba to jakoś zrobić. Kochani, wystarczy nacisnąć i tak naprawdę wypchać, proszę bardzo, tą część zegarka i tutaj włożyć kartę SIM. Jak widzicie, można zmienić pasek, można zmienić obudowę i tu jest całe, całe serce zegarka. Także teraz już wiem, jak włożyć kartę SIM. Przede wszystkim chodziło mi o to, żeby Mia miała zegarek. Zaczyna się okres, gdzie będą jeździć na rolkach, na rowerze i ja wiem, jak Lili z telefonem jeździła, ile razy jej upadł i jest to bardzo niewygodne, także zegarek to jest super sprawa. Zresztą dzieciaki są jeszcze za młode, tak jak Mia, żeby miały telefony. Junita! Jedziemy na twoją imprezkę. Tutaj trzymam na moich nóżkach torcik. Piękny torcik. Paweł położył go w bagażniku. Hello.
No ale w takim miejscu, żeby się nie ruszał.
A tam wszystko tak lata. Tak, żeby się nie ruszał.
Może się jeszcze rozwali.
No właśnie, tatuś to nie pomyślał, po prostu położył. Mówię, gdzie na kolanach? Tu trzeba, jak babcia bonsai z Irlandii wiozła. Na kolanach w samolocie. Lecimy na imprezkę. Przyszła Zuzia? Dobra. Patrz.
Ja wiem.
Dobra, idź pierwsza. Wow! Kto idzie?
Ja się chowam.
Kto idzie, Mija? Weź, połóż mi gdzieś torebę, nie, tam w kuchni może najlepiej. Kto to idzie?
Nie. A!
Mija, nie wstydź się, chodź! O, Miunita! No hejka!
Wszystkiego najlepszego.
Ojej, no a przytulasy? A przytulasy? No dobra, Kubuś pierwszy. Uhu.
Wszystkiego najlepszego.
A, super! O doleńki, o jak patrzy. No wskakujcie, skakujcie, Zuzia, wskakujcie wszyscy.
Dobry.
Hejka!
Wszystkiego najlepszego. Dużo zdrówka, szczęścia, pomyślności. Cześć i czego sobie życzysz?
Dziękujemy. Chodź, Borysku. Chodź, Borysku, chodź. Chodź, chodź. Chodź, Borysku. O tu. Dzień dobry. Idź do Mijusi. Przytulaska możesz dać. Daj przytulaska. Super.
Gotowi wszyscy?
No, gotowi.
Możemy iść?
Możemy.
Idziemy.
Borys, chodź, zapraszam. Chociaż wy chodźcie, bo wszyscy uciekli. Patrz, wszyscy się schowali, nikogo nie ma?
Nie ma gości. Nie ma nikogo.
To gdzie są goście? Halo, gdzie są goście? Uuu! Mija, jakie wejście! Sto lat, sto lat, sto lat.
Niech żyje, żyje nam. Jeszcze raz, jeszcze raz. Niech żyje, żyje nam. Niech żyje nam.
A kto? Mija! Uuu, brawo!
Patrzcie, ile prezentów. Mijonita tam targa prezenty. Mija, ledwo idziesz z tymi siatami.
Super było na twoich rodzinach, mówiła.
Ja też.
Pogadałam sobie z rodzicami. Musimy teraz wyjść z Molindą na dworek.
O nie, tylko nie to. To my jedziemy teraz do domu?
Tak, do domu.
A potem do cioci.
Jeszcze do cioci, tak.
Okej.
A psik sto lat.
Moli, to nie patrzy.
Moli też chce prezenty patrzeć. Wow, jaka bluzka.
Getry, dzwony.
Getry dzwony?
Dzwony.
Ja cię. Dobra, wkładaj do opakowania.
To takie fajne skórzane.
Nie, materiałowe to są. Odkładaj sobie tu na bok. Super. Następna rzecz.
O, ale
O, jedno dla ciebie, jedno dla Lili, a jedno dla Mijeczki. Zobaczcie.
mydełka.
Mydełka, otwórz.
Wow, kolczyki na szyi.
Ja cię. Takie same?
Nie, nie inne. Dob- dobrze, że ja mam takie mniejsze. Dobra.
Wow, ładne.
To wygląda, jakby było mydełko.
O.
A to od Iwci chyba.
Tak, to od Iwci.
Gumeczka.
Mhm.
Kolczyki.
Patrz, Molinda jak tam z boku. <laughs> Ona tam
O!
Uuu, ale naszyjnios.
Wow! Kolczyki.
Lili twoimi się zainteresowała Moliszka.
Kolczyki. Fajne kolczyki.
Mhm.
I następna gumka.
I jeszcze wspólną grę dostałyście.
Tak, okej, chowam.
Chowaj, chowaj. No fajne. Lili jak tam zagląda szybko. Ty dawaj tam Malindę, bo ona tam w te torby zagląda.
Ej!
Następna.
A to Iwcia nam dała wspólnymi.
O jacie.
A możemy już to tańczyć?
Możecie otworzyć sobie, no.
A to jest który rok?
To Lili, ty otwieraj i już tam sobie zobacz to.
To jest dwa tysiące dwudziesty drugi. Dobra.
O, to najnowszy.
Torebka.
Wow. Ale ładne. Taka duża torebka, fajnie, bo pomieszczą się różne rzeczy.
I to się powie.
To powiedziałeś, że Lili ma takie fajne.
I można tutaj im robić. Ale fajnie.
Ubierać je, widzisz?
Wow.
A torebunia?
Też piękna. Nadal się z tym męczysz.
No, co tam jeszcze dostałaś?
Wow! To jest do dzwonienia?
Nie wiem, to jakieś radyjko chyba. Zobaczymy za chwilę.
sto lat kończę? Jakaś koperta.
Gift card.
Karta do Disneya.
Kartka do Disneya.
Do H i M.
Jakaś karta do sklepu. Super, możesz sobie coś kupić. Teraz kolejne dzwony możesz sobie kupić.
Sama?
No sama!
No i ostatni prezent. Lakiery taki.
Jo, cię z brokatem la...
Zuzia mi to wzięła.
Zuzia ci dała.
Taki. Chciałaś tak.
Kolejny, widzisz? Twoje marzenie się spełniło, ale lakieru.
Taki. I taki.
O, Melinda chodzi i ziewa. Dobra jest? Chodzi i ziewa. I kubeczek fajny.
To się otwiera. To jest pomadka.
Wow.
I kubeczek, co chłopaki mają, tylko że inny.
Mhm.